Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem coachem relacji, a tutaj na moim kanale opowiadam właśnie o relacjach. Jeżeli jest to temat, który jest dla Ciebie ważny, ciekawy, to już na samym początku zachęcam Cię do tego, żebyś została tutaj ze mną na dłużej, a w tym celu proszę subskrybuj mój kanał. Dziś chciałabym poruszyć temat, który wraca do mnie jak bumerang. Wraca on w Waszych komentarzach, w mailach, które do mnie kierujecie i w mojej takiej codziennej pracy z klientami. Jest to narcyzm i relacja z toksycznym partnerem bądź właśnie z narcyzem. Na moim kanale znajdziecie już trochę materiałów, które tego dotyczą. Między innymi jest to materiał z ostatniego tygodnia, w którym mówiłam o technice manipulacji, którą narcyzi lubią wykorzystywać. Jest nią gaslighting. To jest technika, dzięki której oni zdobywają przewagę, kontrolę nad swoim partnerem, albo inaczej mówiąc, nad swoją ofiarą. Zachęcam Was też do obejrzenia materiału, w którym mówię o bombardowaniu miłością i tym razem jest to technika, z której narcyz korzysta na samym początku znajomości, kiedy chce uwieść swoją ofiarę. Dziś zaś będę mówić o innych symptomach, kolejnych symptomach, które mogą być dla nas taką wskazówką, że albo jesteśmy w relacji z narcyzem, albo właśnie z tej relacji wyszłyśmy i z perspektywy czasu możemy na taki związek inaczej spojrzeć i trochę lepiej zrozumieć to, co się zadziało. I te symptomy, o których dziś będę mówić, to jest czas i energia, a właściwie to brak czasu i brak energii, naszego czasu i naszej energii. Jeżeli jesteśmy w takiej toksycznej relacji, relacji z narcyzem, to najczęściej nie mamy czasu na swoje zadania, na swoje cele, na swoich bliskich, na to, by spędzać czas z rodziną, ze swoimi znajomymi, przyjaciółmi. Cały czas mamy wrażenie, jakbyśmy się z tym czasem ścigały. Brakuje nam go. Do tego też brakuje nam energii życiowej. Mamy wrażenie, że ta energia, która w nas jest, jest jakby nie nasza. Jesteśmy takie wyprute z tej energii. Jesteśmy cały czas zmęczone, cały czas jesteśmy jakby wypalone. To się dzieje dlatego, że będąc w relacji, w związku z narcyzem, tak naprawdę jesteśmy w takiej pracy, która trwa 24 godziny na dobę. I do tego jest to syzyfowa praca. Syzyfowa praca to znaczy bezcelowa, taka, która nie daje żadnych efektów. I jeżeli nie mamy efektów, jeżeli nie uda nam się jej w końcu zakończyć, no to w pewnym momencie też Dochodzimy do takiego momentu wypalenia, w którym brakuje właśnie energii. Na czym ta praca polega? Po pierwsze, to jest angażowanie wszystkich naszych myśli, albo większości tak naprawdę naszych myśli, od poranka aż po wieczór, a nawet w naszych snach. I te myśli są skierowane na naszą relację i na tego toksycznego partnera, na narcyza. Nasz umysł cały czas analizuje to, jak on się zachował, co on powiedział. Interpretujemy zdarzenia z teraźniejszości, z przyszłości. Zastanawiamy się, co my mogłyśmy zrobić inaczej, co mogłyśmy zrobić lepiej, żeby on tak nie zareagował. To są myśli, które dotyczą przyszłości, tego, co zrobić, żeby on w końcu był zadowolony, żeby był usatysfakcjonowany. Czyli cały czas angażujemy się właśnie w analizowanie relacji i tego człowieka, i nas samych w kontekście relacji z tym człowiekiem. Za myślami też idzie działanie, bo skoro zastanawiamy się, co zrobić, żeby zrealizować wszystkie jego potrzeby, żeby on był zadowolony, to też później podejmujemy takie właśnie działanie. Więc cały nasz czas i cała energia jest skupiona na nim. I później brakuje nam czasu na nasze własne działanie. I pozornie jesteśmy w inne rzeczy też oczywiście zaangażowane. Na przykład chodzimy do pracy i realizujemy różnego rodzaju projekty. Tylko te projekty wtedy nigdy nie są na 100% przez nas robione. To nie jest nasz najwyższy poziom, dlatego że my w pewnym momencie zawsze odlecimy. Odlecimy w tereny zarezerwowane dla naszego partnera, dla naszego narcyza. Zastanawiamy się, co u niego, co się dzieje, co możemy zrobić, żeby dzisiaj on był zadowolony podczas kolacji. Jeżeli nawet idziemy do kina, to możemy złapać się na tym, że tak naprawdę w pełni nie jesteśmy zaangażowane w oglądanie tego filmu, bo w pewnym momencie zaczniemy analizować to, jak ta sytuacja na ekranie przekłada się na moją relację z partnerem i wyłączymy się z oglądania tego filmu, bo przekierujemy tak naprawdę tą energię na relację z naszym toksycznym narcyzem. I możecie zastanawiać się, czy jest coś w tym złego, że tyle czasu i energii oddaję komuś, kogo kocham, że ważna jest dla mnie moja relacja. W zdrowych relacjach tak to nie wygląda. Oczywiście mamy swoją wspólną przestrzeń i czas, który spędzamy razem, ale każdy z partnerów w zdrowej relacji ma też własną przestrzeń zarezerwowaną na swoich znajomych, na swoje cele, na swoje pasje. Tymczasem, jeżeli jesteśmy w relacji z narcyzem, to nasza przestrzeń życiowa powoli się zawęża. Każdego dnia jest coraz mniejsza i ona się zawęża tylko i wyłącznie do obszaru narcyza i naszej relacji z narcyzem, eliminując wszystko inne z obszaru naszego życia.
Dobrymi osobami, które mogą nam pokazać, co się dzieje, są nasi znajomi, nasi przyjaciele. I właśnie w tych relacjach takich przyjacielskich też mocno widoczny jest ten wpływ relacji z narcyzem. Dlatego, że te relacje są coraz płytsze, coraz rzadziej się ze znajomymi widujemy, a kiedy się już z nimi widzimy, to najczęściej oni mogą mieć poczucie, że to jest relacja jednostronna i tym razem to my stajemy się egocentryczni z ich perspektywy i cała energia jest skupiona podczas rozmowy na przykład na nas, na rozwiązaniu naszych problemów dotyczących naszej relacji i narcyza. My ten czas, który mamy z przyjaciółmi, wtedy chcemy wykorzystać na odpowiedź sobie na pytanie, czy wszystko jest w porządku. I my prosimy przyjaciół, żeby cały czas pomagali nam interpretować tę rzeczywistość. To oczywiście jest powodem tego, że narcyz nami manipuluje i my nie wiemy, co jest prawdą, co jest fałszem. I potrzebujemy cały czas tego potwierdzania i tego wsparcia. Ale mądry przyjaciel w pewnym momencie powie stop i powie, co się dzieje z jego perspektywy, tak? I często też przyjaciel powie, że ta przyjaźń, ta znajomość tak dłużej nie może wyglądać, dlatego że wszystkie rozmowy sprowadzają się do jednego. To wygląda jak taki wirus. My jesteśmy już zawirusowane tak naprawdę, czyli naszą energię i czas oddałyśmy narcyzowi, ale chcemy to przełożyć na naszych znajomych, naszych przyjaciół, tak? I ten wirus chcemy przekazać dalej, przekazujemy dalej, bo ich czas i ich energia też jest marnotrawiona wtedy na analizowanie sytuacji narcyza, na życie narcyza. Narcyz tak naprawdę pochłania wszystkich w takim momencie, w takiej sytuacji, więc mądry przyjaciel zazwyczaj wtedy nam powie stop i zwróci nam uwagę na to, że coś się dzieje nie tak. Oczywiście my możemy nie być gotowe na taką informację zwrotną i zinterpretować to jako atak na naszą miłość, na nasz piękny związek. Możemy pomyśleć sobie, że to jest jakiś objaw zazdrości, ale jeżeli mamy takie poczucie, że faktycznie brakuje nam tego czasu, brakuje nam energii, nasze myśli, nasze rozmowy pochłania przede wszystkim narcyz i nasza relacja z naszym partnerem, to warto się zastanowić, czy ten przyjaciel, czy ten znajomy nie ma racji. My w relacjach z innymi ludźmi stajemy się też tacy właśnie monotematyczni. Wcześniej byliśmy na przykład osobami, które znały się na sporcie, na filmie, na kulturze. Mogliśmy porozmawiać o stosunkach międzynarodowych, o polityce, a nagle jest tylko jeden, jedyny temat. I jest to właśnie ten partner i ta nasza relacja, w której jesteśmy. W takiej relacji z narcyzem też tak naprawdę funkcjonujemy, jakbyśmy były cały czas na kacu. Czyli cały czas jakbyśmy się odnawiały, uleczały. Cały czas jesteśmy w terapii.
Był Sylwester, wielka balanga, pijatyka i kolejnego dnia, 1 stycznia, mamy ogromnego kaca, brakuje nam elektrolitów, jesteśmy odwodnione, brakuje nam energii, jesteśmy wyczerpane. To samo się dzieje z nami, kiedy jesteśmy w relacji z takim toksycznym partnerem, kiedy jesteśmy w relacji z narcyzem. Cały czas mamy poczucie, że musimy się z czegoś uleczać. To dzieje się dlatego, że relacja z narcyzem to jest taki roller coaster. Cały czas jest mnóstwo konfliktów, mnóstwo spraw do wyjaśnienia, obwiniania się, obwiniania siebie wzajemnie, siebie samej, przepraszania. Więc cały czas muszę z tego wychodzić. Jakbym była na takiej terapii. Więc energię moją i czas poświęcam też samouleczaniu się. No i ten mój czas i moja energia też idzie w stronę filmów, takich jak ten, który teraz oglądacie, w stronę poszukiwania materiałów o toksycznych partnerach i o narcyzie. I oczywiście to jest ważne. Wiedza, zdobywanie tej wiedzy i umiejętności jest ważne do tego, by zrozumieć to, w czym jesteśmy i by podjąć najlepsze dla nas decyzje, ale też pamiętajmy o tym, że ten czas tak naprawdę, który mogłybyśmy poświęcić na realizowanie tego, co jest dla nas najważniejsze, uczenie się tego, co jest dla nas najważniejsze, poświęcamy na to, by stać się ekspertkami od narcyzmu czy toksycznych relacji. A tak naprawdę nasze talenty i mocne strony są być może w zupełnie innym miejscu. Czyli nasz cały czas i nasza energia jest skupiona wokół tej osoby. I to jest kolejny symptom, po którym możemy właśnie poznać, że jesteśmy w relacji z narcystycznym partnerem. I co więcej, kiedy nawet zdobędziemy się na taką siłę, odwagę, by zerwać tę relację, by się od niego odciąć, to może okazać się, że my po krótkim czasie zaczniemy wspominać, wracać do tego, co było dobrze i zaczniemy tęsknić. I pomylimy te nasze emocje, tę tęsknotę, niby tęsknotę, z miłością. Będziemy myśleć, że to jest miłość. I często to, co się dzieje, to jest to, że partnerki chcą wrócić do tych swoich toksycznych partnerów. Zaczynają przepraszać, błagać na kolanach o przebaczenie, prosić o to, żeby on znów pokochał, żeby zwrócił na nie uwagę. To znów jest oczywiście syzyfowa praca, rodzaj syzyfowej pracy. Jeżeli narcyz będzie widział w tym korzyści, to on taką partnerkę przyjmie, ale wrócimy po prostu do starego schematu. Więc tak naprawdę to, że my tęsknimy, to, że chcemy wrócić, to, że jest nam źle samym, nie oznacza, że to była wielka miłość i że ta decyzja o odejściu była zła. To oznacza tylko to, że nie jesteśmy przyzwyczajone do nowego sposobu funkcjonowania.
Można by było przyrównać ten stary sposób, kiedy byłyśmy w relacji z narcyzem, do takiego funkcjonowania w olbrzymim mieście. Wyobraźmy sobie na przykład takie Tokio, pełne wieżowców, technologii, ludzi, chaos, cały czas coś się dzieje, tak? Taki roller coaster, szum, hałasy. No i nagle trafiamy na bezludną wyspę, w której nie ma naszego komputera osobistego, nie ma książki, zostajemy same ze sobą. Więc mamy takie poczucie, że tego czasu jest nagle za dużo, bo my odzyskałyśmy ten czas. Mamy możliwość odzyskania swojej energii, mamy możliwość takiej odnowy siebie na tej pięknej rajskiej plaży, na bezludnej wyspie, na dotarcie, mamy możliwość na dotarcie do swoich potrzeb, ale my nie jesteśmy do tego przyzwyczajone, bo na tej wyspie jest spokój, którego przez cały czas nie było. Miałyśmy roller coaster, miałyśmy chaos, miałyśmy szum, miałyśmy właśnie ten taki hałas wielkiego miasta i od tego się uzależniłyśmy, to się stało naszą normą, więc kiedy wylądowałyśmy na tej bezludnej wyspie, w której jest spokojnie, w której jest cicho, w której w końcu mamy czas dla siebie, to mamy wrażenie, że coś jest nie tak i zaczynamy tęsknić za tym, co nam wcale nie służyło, ale co stało się w pewnym momencie naszą normą, bo się do tego przyzwyczaiłyśmy. Natomiast to absolutnie oczywiście tą normą nie jest. No i co więcej, jeżeli poznamy kogoś nowego i ten człowiek będzie dobrym, zdrowym człowiekiem, nie narcystycznym, to my też będziemy doszukiwać się w nim pewnych wad, których on wcale może nie mieć, ale będziemy zarzucać mu na przykład to, że on jest zbyt nudny, bo on będzie wnosił w tę relację właśnie spokój, do którego nie jesteśmy przyzwyczajone. Tu nie będzie konfliktów, nie będzie dramatu ciągłego, nie będzie obwiniania się, nie będzie pogoni za czymś takiej ciągłej, tak? Więc my będziemy miały poczucie, że nie mamy co robić w tej relacji, że ona jest nudna, bo my nie musimy na 24 godziny na dobę pracować i to nie jest syzyfowa praca. Nieprzyzwyczajone do tego, możemy tego człowieka nie docenić. Dlatego też po wyjściu z takiej relacji z narcyzem dobrze dać sobie najpierw czas na takie pobycie na bezludnej wyspie, a dopiero później na poszukiwanie nowych relacji i znajomości, po to, by móc docenić naprawdę dobrego człowieka i nie wchodzić znów w ten sam schemat, do którego nas będzie ciągnąć. Tak będzie nas ciągnąć do tego ruchu, do tego bałaganu i do tego chaosu, intensywności, którą zapewniała nam właśnie ta relacja z narcyzem. Jeżeli pójdziesz na randkę z mężczyzną, i nie będziesz myślała o tym, jak wypadłaś, jak on cię ocenia, czy ty mu się podobasz, czy wystarczająco atrakcyjnie wyglądasz, ale będziesz zastanawiała się nad tym, czy on jest w twoim typie, czy on jest wystarczająco atrakcyjny dla ciebie, czy podoba ci się czas spędzony z nim, jak się przy nim czujesz, czy dobrze się z nim czujesz. To będzie syndrom, to będzie oznaka, że odzyskujesz swoją energię i swoją moc i zaczynasz skupiać się w końcu na swoich potrzebach. Zaczynasz robić coś, o czym zapomniałaś albo czego nigdy wcześniej nie robiłaś. I to będzie znak, że nadszedł moment, w którym możesz myśleć o umawianiu się, spotykaniu i wchodzeniu w nowe, zdrowe relacje i nie będą one zagrożone tym, że znów wejdziesz w coś toksycznego. Jeżeli ten film uznajesz za pomocny, to proszę Cię, podziel się z nim z innymi i przekazuj go różnymi mediami, czy na Facebooku, czy też na Instagramie. Daj mi też znać, że Ci się podobał, dając lajka, łapkę w górę i pozostawiając jakiś komentarz. Na dziś to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!